Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. No jak widzicie, przede mną przepyszna surówka. Surówka jest z kiszonej kapusty, z papryki, ale nie tylko. Zapraszam na film, bo surówka jest naprawdę bardzo szybka, bardzo prosta w przygotowaniu, a jest przepyszna. Może tak szybko pokażę, co będziemy potrzebować do suróweczki. Troszeczkę naci pietruszki, jabłko jedno, jedna papryka. Papryka może być czerwona, może być zielona, może być żółta. To już w zależności od tego, jaką lubicie. Troszeczkę pora zielonej części, ale naprawdę niedużo. 3-4 ogórki kiszone. No oczywiście kiszona kapusta, ja mam tutaj około 500 gram. Będziemy też potrzebować trochę oleju lnianego, no i oczywiście sól i pieprz do przyprawienia. No to teraz możemy zacząć i zaczniemy sobie od przygotowania kapusty. W pierwszej kolejności posiekamy sobie kapustę. Jeżeli chcecie kapustę, możecie sobie mocno odcisnąć. Ewentualnie, jeżeli nie lubicie mocno kwaśnej kapusty, możecie ją delikatnie przepłukać. Ja tutaj nic nie będę robił. Ten sok, co tutaj mi zostaje w salaterce, ja też go tutaj dodam do tej właśnie surówki. Kapustę siekamy dość drobno. Surówka bardzo szybka w przyrządzeniu, a bardzo smaczna. Zresztą wszystkie surówki z kiszonej kapusty są bardzo szybkie. Możemy tutaj naprawdę kombinować na wiele sposobów. Kapustę przerzucam sobie od razu do naczynia, w którym będę później to wszystko ze sobą mieszał. I tu oczywiście ten najważniejszy sok z deski, jak najwięcej też starajmy się go zebrać, bo to jest też tutaj cała kwintesencja tego smaku. Kapustę mam przełożoną. Teraz przygotujemy sobie czerwoną paprykę. No a z czerwoną papryką to już chyba wiadomo. Musimy pozbyć się nasionek tej białej błonki. Ja to sobie tutaj wyrwę, to sobie w miarę możliwości wytnę nożem i musimy sobie właśnie tak przygotować paprykę, jak tutaj Wam pokazałem ten kawałek. Tak jak już mówiłem wcześniej, papryka żółta, czerwona albo zielona. Papryka zielona jest trochę gorzkawa. Jeżeli byście na przykład chcieli użyć papryki zielonej, możecie ją sobie przed pokrojeniem 2-3 minutki dosłownie sparzyć ją w gorącej wodzie. Ona też straci wtedy trochę tej goryczy i nie będzie już też tak bardzo gorzka. Ja mam dwie połówki przygotowane. Teraz będziemy sobie kroić paprykę. Teraz będziemy sobie kroić na malutkie paseczki. Możecie też sobie paprykę zetrzeć na tarce. Ja dzisiaj to będę kroił na malutkie paseczki. Paseczki, proszę zobaczyć, dosłownie 2 cm i teraz cieniutko będę kroił. Paseczki możecie zrobić jeszcze mniejsze, jeżeli takie preferujecie. Skroimy tak sobie całą jedną paprykę. Zaraz Wam tutaj pokażę. O, ja robię to na takie cieniutkie właśnie sobie paseczki.
No i paprykę mam skrojoną, jak widzicie, naprawdę bardzo cieniutkie paseczki. Tak na marginesie, jedzcie dużo surowej papryki, bo surowa papryka zawiera bardzo dużo prowitaminy A i witaminy C i witaminy E. Także na kanapki nawet samo możecie sobie podjadać. Słodka papryka jest bardzo smaczna, zwłaszcza gdy jest świeża. Teraz paprykę dodaję do kapusty i teraz przygotujemy sobie ogórka kiszonego. Ogórka kiszonego teraz będziemy sobie kroić. Ja go przekroję sobie wzdłuż dwa razy, czyli w sumie na cztery takie części. I teraz też będę kroił cieniutkie takie kawałeczki. Na taką samą grubość, mniej więcej jak kroiliśmy paprykę. Ogórka możecie oczywiście pokroić sobie tylko na połowę, ale ja robię tutaj na cztery części, bo wtedy takie wychodzą mi fajne, o, proszę zobaczyć, kosteczki. I tak będę sobie teraz skrawał cztery ogórki kiszone. No i ogórka mam skrojonego, dodaję go też tutaj, gdzie już mamy paprykę i kapustę kiszoną razem z tą wodą, którą tu trochę miałem właśnie od tych ogórków. Proszę zobaczyć, co my już tu mamy. Tu już mamy bombę witaminową, kapusta kiszona, świeża papryka, ogórek kiszony. No czego tu więcej chcieć? Teraz przygotujemy sobie jeszcze troszeczkę pora, ale tak jak mówiłem, pora dajemy część zieloną i naprawdę nie dajemy tego dużo. Ja tutaj nawet całej tej części nie skroję, tylko tą samą zieloną część, tak jak widzicie. I tak samo jak wcześniejsze składniki kroiliśmy, cieniutko, na drobniutkie paseczki. Jeżeli na przykład za bardzo nie przepadacie za porem, nie musicie go tutaj w zupełności w ogóle dodawać. Ja go tutaj dodam, no bo ja uwielbiam pora zresztą, jak każde warzywo. I pora mam już pokrojonego. Teraz muszę go tylko dodać do suróweczki, która już tam niecierpliwi się, żeby wyskoczyć na stół, na półmisek i żeby zaraz ją tylko zjeść. No ja uwielbiam surówki. Po prostu uwielbiam. Myślę, że wy tak samo surówki lubicie. Teraz pozostało nam jeszcze tylko przygotować sobie jabłko. Jabłko oczywiście dobrze umyjemy, wydrążymy środek i jabłko będziemy dawać ze skórką. No i jabłuszko mam przygotowane. Jabłuszko sobie przekroję na pół i teraz bezpośrednio tu już do miski będziemy sobie ścierać na tych oczkach jedno całe jabłko. Jabłko możecie dać bardzo słodkie, a tak samo możecie dać jabłko, które jest kwaśnawe. To już w zależności, jakie właśnie macie upodobania. Ja powiem wam szczerze, czy z jabłkiem słodkim, czy z jabłkiem kwaśnym, dla mnie obie wersje surówki są rewelacyjne. No i jak widzicie, jabłuszko mamy starte. Ostatni składnik, który tutaj musimy dodać, no który jest po prostu moim zdaniem obowiązkowy. No oczywiście nać pietruszki. Mimo że już tam tej witaminy C mamy, ale sam fakt, sam smak pietruszki jest tutaj po prostu obowiązkowy. Pietruszkę sobie delikatnie posiekamy. Pietruszkę mam posiekaną. Szybko ją teraz dodaję.
Ale piękny zapach pietruszki. No wspaniały. Pietruszka dodana. Teraz pozostało nam tylko doprawić solą. Soli dajemy oczywiście według swojego uznania. No myślę, że trochę tej soli musimy dać, ale to ile już każdy da, to już daje pod siebie. I pamiętajmy, że oczywiście kapusta kiszona jest też słonawa, więc z tą solą też nie możemy przesadzić. No chyba że macie tak jak ja, że tą sól po prostu uwielbiacie. No i oczywiście teraz wkręcamy pieprzu. Pieprzu tutaj możemy dać go dość sporawo. Ja sobie tego pieprzu tutaj dość naprawdę wkręcę, bo pieprz uwielbiam. Pieprz mam dodany. Teraz musimy tutaj dodać sobie oleju lnianego. Ja tutaj tego oleju nie będę tutaj liczył, ile łyżek tego daję. Po prostu polewam sobie to tak na oko. O, proszę zobaczyć. I teraz pozostało mi tylko to wszystko ze sobą wymieszać. No i ja już tutaj kończę swoje mieszanie surówki. No surówkę możemy podawać do każdego mięsa, a ja powiem Wam, na co ona jeszcze jest dobra. Na przykład na zwykły chlebek, na kanapkę dajecie wędlinkę i kładziecie sobie tą surówkę i kanapka naprawdę wyśmienita. Oczywiście do mięsa, do każdego mięsa, jakiego tylko sobie zażyczycie, do ziemniaków, do kaszy, do ryżu. No surówka po prostu uniwersalna i pasuje do wszystkiego. Surówkę mam już wymieszaną. Pamiętajcie, żeby przed podaniem sprawdzić sobie smak, może czegoś Wam brakuje, możecie wtedy sobie jeszcze ewentualnie jakieś dodać przyprawy. Ja swoją mam tutaj gotową, szybko ją teraz przekładam na salaterkę i ją zaprezentuję. No i surówkę mamy gotową. No proszę zobaczyć, mamy kawałki papryki, jest ogórek kiszony, no jest tutaj pietruszka, jest kapusta kiszona, mamy tutaj jabłko, trochę pora mamy, surówka wyśmienita, a czas przyrządzania, no sami widzieliście po tym odcinku, rewelacyjny, bardzo szybki, bardzo prosta surówka, a uwierzcie mi, no w smaku jest po prostu rewelacyjna, nadaje się do każdego dania. No i co najważniejsze, tutaj mamy po prostu bombę witaminową. Same witaminki, witaminki i jeszcze raz witaminki. No mam nadzieję, że Wam się film podobał. Jak zawsze zapraszam do zostawienia jakiegoś komentarza, dajcie łapkę do góry, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli podobają się moje filmy. Nie zapomnijcie o naciśnięciu dzwoneczka, powiadomi Was o moich kolejnych filmach. A już teraz życzę wszystkim smacznego. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!